Cześć moi drodzy, witajcie w kolejnym odcinku. Kolejny gadżet, który dotarł do mnie od firmy Interface24, który mam okazję sobie sprawdzić i mam nadzieję, że zostanie on już u mnie. Ze względu na to, że nie ukrywajmy, ale bardzo często mamy problem z jakimś czujnikiem w naszym aucie. I tak naprawdę nie zawsze jest to uszkodzony czujnik. Bardzo często jest to uszkodzona po prostu wiązka. Już Wam chyba nadmieniłem, o co chodzi, ale do sedna przejdziemy za chwilę. Dodatkowo większość aut, które jeździ po naszych drogach, są to auta po wypadkach, czyli naprawy jakieś blacharsko-lakiernicze, gdzieś przycięty, przerwany przewód, który trzyma się tak naprawdę na włosku. Jakiś czas to działa, po chwili przestaje. Bardzo częste uszkodzenia wiązek tylnych klap w sedanach czy w autach typu kombi. Z tym się na co dzień tak naprawdę spotykamy. Moi drodzy, dodatkowo różne zwarcia na przewodach. Tak naprawdę wszystkie te usterki w bardzo prosty sposób, bez tak naprawdę rozwalania całych wiązek w naszym aucie, możemy sprawdzić dzięki bardzo fajnemu urządzeniu, które trafiło do mnie w takim etui. Moi drodzy, jest to urządzenie, które wykrywa nam ciągłość przewodów i tak naprawdę również jest w stanie wykryć nam zwarcie. Ok, moi drodzy, ale co zawiera zestaw? Zestaw zawiera nadajnik, który podpinamy zarówno do przewodu, który chcemy sprawdzić, jak i do masy w naszym aucie, oraz sam czujnik. Czujnik, który wskazuje nam, że ten przewód jest w tym i w tym miejscu przerwany. Jeżeli dany czujnik nam się cały czas odzywa, oznacza to mniej więcej tyle, że ten przewód jest dalej cały. Tak to myślę w sposób najprostszy można powiedzieć. Oraz słuchawki, gdybyśmy mieli działać gdzieś, gdzie jest dość głośno. I teraz zobaczcie, ja tutaj sobie wypiąłem dwie kostki. Jedna kostka od przepływomierza, gdyż często jest tak, że zamawiacie, bo przepływka nie działa, zamawiacie nową, zakładacie, okazuje się, że jest jakiś problem z instalacją. Ja, aby sobie tutaj nie popsuć kostek, włożyłem do środka taki drucik. Będziemy sprawdzać ciągłość przewodów oraz będziemy sprawdzać sobie, w którym miejscu tak naprawdę, jeśli by byłaby przerwa. Czyli tak naprawdę będziemy szukać, którędy ten przewód idzie. Czarny przewód łapie sobie do masy, czerwony przewód, jak widzicie, łapie sobie tutaj do tego drucika, który wsadziłem. Oczywiście, jak ktoś chce, można użyć sondy pomiarowej, którą mamy dołączoną do miernika. No i co dalej robimy? Odpalamy sobie urządzenie, ustawiamy sobie czułość i lecimy. Zobaczcie, miernik nam się cały czas odzywa, więc lecimy sobie cały czas po przewodzie. Jeżeli gdzieś na bok odejdę, miernik mi słabnie, czyli sygnał zanika. Zobaczcie, ten przewód idzie tutaj, bo ta wiązka idzie tutaj w tych okolicach i sygnał cały czas jest. Dalej. Mam nadzieję, że będzie to widać na kamerze, ale tutaj jest sterownik silnika, czyli przewód ten, który idzie sobie tutaj, gdzieś tam wchodzi do wiązki, musi odezwać się przy sterowniku silnika, więc sprawdźmy, czy się odezwie. Jak widzicie, odzywa się. Mam nadzieję, że jest to słychać. Przewód ten odzywa się dużo słabiej, bo mamy tutaj gumę i ten sygnał jest odbierany tak naprawdę przez gumę, ale ten przewód, który mamy tutaj, gdzie jego droga zaczyna się tutaj, wchodzi nam do sterownika silnika i jest on schowany w tej oto wiązce. Aby pokazać Wam to jeszcze lepiej, wypiąłem sobie drugą kostkę po prostu z wtryskiwacza, gdyż tutaj przewody praktycznie mamy na wierzchu, więc będzie mi to Wam fajnie pokazać. Widzicie, tak trochę po januszowemu, ale nie chcę sobie wkładać i rozpychać tutaj tak naprawdę tych moich kostek, bo potem mogą być różne problemy z połączeniem. Po co? Zobaczcie, przewód na wierzchu, urządzenie dużo głośniej nam się odzywa. Idę na bok, słabnie. Tutaj mamy przewód, który idzie tak naprawdę, jak widzicie tutaj, do również sterownika silnika. Tutaj przez tą gumę jest wyłapany. Biorę sobie urządzenie dalej. Słabnie sygnał. Jestem przy mojej harmonijce, gdzie te przewody, cała wiązka wchodzi do sterownika silnika i ten przewód tutaj jest. Oczywiście czułość możemy sobie również regulować.
Czyli jak widzicie, tak naprawdę jesteśmy blisko, odchodzimy, blisko, odchodzimy. Gdy zwiększymy sobie czułość, będzie głośniej i będziemy musieli dużo dalej odsunąć ten miernik, aby ten sygnał nam ustał. Czyli tak naprawdę tutaj regulujemy sobie moc tego sygnału. I to jest funkcja, która moim zdaniem najbardziej Wam się przyda i tak naprawdę dlatego też warto takie urządzenie mieć w swoim garażu, ze względu na to, że wyobraźmy sobie, że gdzieś w aucie jakaś wiązka nam uległa uszkodzeniu i tak naprawdę zdejmujemy boczki, zdejmujemy wszystkie plastiki, dostajemy się do wiązki i tak naprawdę nie wiemy, czy znajdziemy to uszkodzenie, a takie urządzenie wskaże nam dokładnie, w którym miejscu musimy zacząć naszą naprawę, w które miejsce musimy się dostać. Moi drodzy, kilka słów podsumowania. Czy i komu takie urządzenie może się przydać? Czy na pewno może się przydać? Komu? Moim zdaniem osobom, które walczą z jakimiś błędami czujników. Na przykład przepływomierza. Tak jak widzieliście, możemy sprawdzić, czy przewód, który wchodzi do wtyczki przepływomierza, tak naprawdę jest w całości. Czy jest może gdzieś ta wiązka przycięta, ten przewód jest uszkodzony i ile razy byście tego przepływomierza nie wymieniali, i tak on nie będzie działał. Kolejna sprawa, jeżeli macie jakieś problemy z elektryką w swoim aucie, coś Wam potrafi tam nie działać, zamiast pruć tak naprawdę plastiki, wykładziny, wszystko z wnętrza swojego auta, tak naprawdę możecie wyposażyć się w takie urządzenie, które namierzy Wam, gdzie jest ta przerwa, której szukacie. Tak naprawdę, moi drodzy, dostajemy odbiornik, nadajnik, etui, słuchawki i oczywiście dwie baterie i wszystko przychodzi nam w takim ładnym oto kartoniku. Także czy Wam się takie coś przyda we własnym garażu? Musicie na te pytanie odpowiedzieć sobie sami. Ja Wam powiedziałem, do czego Wam się może przydać. Pokazałem Wam mniej więcej, na jakiej zasadzie to działa. Reszta należy do Was. Jeżeli Wam się podobało, łapka w górę, subskrypcja. My widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!